Bankowość mobilna stała się standardem, no i całe szczęście. Coraz rzadziej chodzimy do oddziału banku, a coraz częściej wszystkie operacje wykonujemy z poziomu telefonu. Przelewy, płatności za zakupy, inwestycje, wszystko mamy w kieszeni. Jednak tam, gdzie pojawia się wygoda, pojawia się też często i ryzyko. Cyberprzestępcy od lat doskonalą narzędzia do kradzieży pieniędzy z kont bankowych, a najnowszy przykład ich kreatywności nosi nazwę Klopatra. I chyba musimy wymyślić jakiś ranking najgorszych nazw trojanów. Klopatra to trojan bankowy nowej generacji działający na urządzeniach z systemem Android. Trojan, czyli coś od słynnego konia trojańskiego, to oprogramowanie, które udaje coś niewinnego, a w rzeczywistości działa na szkodę użytkownika. W tym przypadku udaje on aplikację, którą ludzie chcą pobrać, a w tle przejmuje kontrolę nad telefonem. Po raz pierwszy Klopatrę zaobserwowano wiosną 2024 roku, a latem już liczba infekcji gwałtownie rosła. A obecnie potwierdzono już ponad 3000 zainfekowanych urządzeń, głównie akurat we Włoszech i w Hiszpanii. Badacze bezpieczeństwa z firmy Cleafy zwracają uwagę, że od marca 2025 roku pojawiło się już 40 różnych wersji tego samego trojana. To dowód, że jego twórcy stale go aktualizują i dopasowują do nowych zabezpieczeń. Analiza infrastruktury dowodzenia, czyli tak zwanego serwera C2, czyli centrum, które wydaje polecenia zainfekowanym urządzeniom, wskazuje, że Klopatrą zarządza grupa tureckojęzyczna. Nie sprzedaje ona swojego malware'u innym grupom w modelu Malware as a Service. To prywatny projekt używany tylko we własnym botnecie, czyli sieci przejętych urządzeń. Dzięki temu grupa ma pełną kontrolę nad ofiarą i maksymalizuje zyski zamiast dzielić się kodem. Największym atutem Klopatry jest socjotechnika. Cyberprzestępcy nie tylko piszą skomplikowany kod, ale też świetnie rozumieją ludzkie zachowania. Wiedzą na przykład, że kibice piłki nożnej czy tam innych sportów są zmęczeni koniecznością płacenia za kilka różnych abonamentów. Wiedzą, że część z nich szuka nielegalnych transmisji i właśnie dlatego podszyli się pod popularną aplikację Mobdro, czyli taką piracką platformę streamingową, która kilka lat temu została w sumie zamknięta, ale wciąż ma całkiem rozpoznawalną markę. Kiedy więc w sieci pojawiło się rzekomo nowa wersja Mobdro, wielu fanów sportu bez wahania instaluje aplikację spoza oficjalnego sklepu Google Play. I to jest taki typowy przykład tak zwanego dropera. Dropper to Aplikacja pośrednik, która wygląda niewinnie, ale jej głównym zadaniem jest pobranie i zainstalowanie prawdziwego malware'u. W przypadku Klopatry dropery udają właśnie aplikację IPTV albo inne narzędzia do oglądania telewizji. Po zainstalowaniu proszą o pozwolenie na instalację pakietów z nieznanych źródeł. Gdy użytkownik się na to zgodzi, dropper ściąga i uruchamia właściwy trojan. To moment, w którym zaczynają się problemy, bo aplikacja natychmiast prosi o dostęp do usług ułatwień dostępu, czyli Accessibility Services. To funkcja Androida stworzona oczywiście dla osób z niepełnosprawnościami, która pozwala aplikacjom czytać na przykład zawartość ekranu, odczytywać wpisywany tekst i wykonywać akcje w imieniu użytkownika. W praktyce, kiedy złośliwa aplikacja dostanie takie uprawnienia, staje się takim właścicielem całego urządzenia. Klopatra to nie jest taki prosty trojan, który tylko kradnie hasła. To zdalny trojan typu RAT, czyli Remote Access Trojan. RAT to złośliwe oprogramowanie, które daje atakującemu możliwość pełnej, zdalnej obsługi urządzenia. Tak jakby siedział obok i klikał w ekran twojego telefonu. No i co to oznacza w praktyce? Klopatrę można wykorzystać do robienia zrzutów ekranu, nagrywania filmów, przeglądania listy aplikacji, a także do podszywania się pod aplikacje bankowe. Najczęściej używa się tak zwanych overlayów, czyli fałszywych ekranów logowania nakładanych na prawdziwe aplikacje. Użytkownik myśli, że loguje się do banku, a w rzeczywistości wpisuje dane w formularz przygotowany przez przestępców. Ale Klopatra idzie dalej. Jej autorzy zastosowali ukryte VNC, czyli Hidden Virtual Network Computing. To technologia, która pozwala cyberprzestępcom w czasie rzeczywistym sterować telefonem ofiary. Mogą oni dotykać ekranu, no nie fizycznie, ale udawać, że dotykają ekranu zdalnie, przewijać, wpisywać tekst, wklejać dane ze schowka. Mogą też obniżyć jasność ekranu do zera albo nałożyć czarną warstwę, by ofiara nie zauważyła, że telefon jest aktywny. Typowy scenariusz wygląda tak. Użytkownik idzie sobie spać, zostawia telefon na ładowarce, Klopatra sprawdza, czy ekran jest wyłączony i czy urządzenie się ładuje. Jeśli tak, daje sygnał operatorowi. Wtedy zaczyna się właśnie ten atak. Jasność jest obniżona do zera, nakładana jest czarna plansza, użytkownik widzi uśpiony telefon, a w tym czasie cyberbandyta odblokowuje urządzenie skradzionym wcześniej PIN-em, uruchamia aplikację bankową i wykonuje serię przelewów. Rano właściciel budzi się i nie ma pojęcia, że w nocy ktoś wyczyścił jego konto. Dlaczego Klopatrę tak trudno złapać? Po pierwsze, jej architektura. Większość kodu została przeniesiona z Javy do natywnych bibliotek, czyli takich fragmentów programu, które są trudniejsze do analizy.
Po drugie, zastosowano komercyjne narzędzie Virbox. Normalnie używa się go w legalnym biznesie do ochrony aplikacji przed piractwem. Tu akurat służy do szyfrowania i zaciemniania kodu malware'u. To sprawia, że analitycy widzą plik, ale nie potrafią łatwo odczytać, co on dokładnie robi. A po trzecie, Klopatra ma mechanizm antysandboxowy i antydebugowy. Sandbox to takie środowisko testowe, w którym badacze czy tam informatycy uruchamiają aplikacje, by sprawdzić, jak się zachowują. No a debug to proces analizowania działania programu krok po kroku. Ten trojan potrafi wykryć, że jest uruchamiany w takim właśnie środowisku i wtedy udaje zwykłą aplikację, ukrywając swoją prawdziwą funkcję. Dodatkowo Klopatra potrafi sama nadać sobie kolejne uprawnienia i odinstalować niektóre aplikacje antywirusowe. To aktywna walka o przetrwanie w systemie. Choć autorzy zadbali o ukrywanie, są pewne sygnały ostrzegawcze. Najważniejsze jest oczywiście źródło aplikacji. Jeśli instalujesz aplikację spoza oficjalnego sklepu Google, ryzyko rośnie oczywiście dramatycznie. Szczególnie jeśli to aplikacja IPTV lub jakaś streamingowa. No, mogą one właśnie kusić darmowymi transmisjami sportu. Kolejny sygnał to nietypowe prośby o uprawnienia. Żadna legalna aplikacja do oglądania sportu nie powinna prosić o dostęp do usług ułatwień dostępu. Jeśli taki komunikat się pojawi, to jest oczywiste czerwone światło. Do tego warto zwrócić uwagę na zachowanie telefonu. Nienaturalnie szybkie rozładowywanie się baterii, jakieś dziwne powiadomienia, nagłe pojawienie się ekranów logowania do banku to symptomy, które powinny Cię zaniepokoić. Eksperci radzą też, żeby regularnie sprawdzać listę aplikacji z dostępem do usług właśnie ułatwień dostępu. Jeśli znajdziesz tam program, którego nie rozpoznajesz, no to go usuń. W przypadku poważnych podejrzeń najlepszym rozwiązaniem jest reset telefonu do ustawień fabrycznych i instalacja aplikacji tylko z oficjalnych źródeł. Na razie najwięcej infekcji odnotowano we Włoszech i w Hiszpanii, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by trojan pojawił się także i w Polsce. Jesteśmy jednym z liderów bankowości mobilnej w Europie. Większość Polaków korzysta z aplikacji bankowych na co dzień. To czyni nas bardzo atrakcyjnym celem. Wystarczy, że ktoś pobierze fałszywe Mobdro czy jakąś inną IPTV i infekcja może się wydarzyć. W Polsce popularność pirackich transmisji sportowych jest równie wysoka jak w innych krajach, dlatego to tylko kwestia czasu. No i eksperci są oczywiście zgodni. Klopatra to zapowiedź nowej generacji mobilnych zagrożeń. Już nie wystarczy proste wykradanie haseł, teraz chodzi o pełne przejęcie telefonu, zdalne sterowanie i wykonywanie operacji, a jakby robił to sam użytkownik. Do tego profesjonalizacja kodu, użycie narzędzi klasy Enterprise i błyskawiczne wydawanie nowych wersji. To trend, który będzie się tylko nasilał. Kolejne lata mogą przynieść trojany wykorzystujące sztuczną inteligencję do automatyzacji oszustw czy integrację z deepfake'ami głosowymi, by podszywać się pod bankowych konsultantów. Klopatra to jeden z najbardziej zaawansowanych trojanów bankowych ostatnich lat. Rozprzestrzenia się pod przykrywką nielegalnych aplikacji streamingowych, infekuje urządzenia z Androidem i daje pełną kontrolę nad telefonem. Dzięki Hidden VNC i dynamicznym overlayom potrafi wykonać przelewy w nocy, kiedy ofiara śpi. Jego architektura i zabezpieczenia czynią go wyjątkowo trudnym do wykrycia. Choć dziś najwięcej infekcji jest oczywiście we Włoszech i w Hiszpanii, tak jak mówiliśmy, jutro może to być też i Polska. Dlatego kluczowe są świadomość i ostrożność, więc instaluj aplikację tylko z oficjalnych źródeł, sprawdzaj uprawnienia, reaguj na dziwne objawy telefonu, a jeśli chcesz być na bieżąco z takimi zagrożeniami, no to subskrybuj i włącz powiadomienia. A jeśli ten film Ci się spodobał, to istnieje też szansa, że ten, który tutaj YouTube mówi, że może Ci się spodobać, to też Ci się spodoba. Dzięki.